Nowenna o pojednanie małżeństwa w kryzysie z błogosławioną Laurą Vicuñą, patronką skłóconych małżeństw. Wojciech Jaroń, wydawnictwo Rafael. Prowadzi Wspólnota Trudnych Małżeństw Sychar. Dzień pierwszy. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Panie Jezu, Ty jesteś moim Panem i Bogiem. Ciebie pragnę słuchać, do Ciebie chcę iść i do źródeł Twego miłosierdzia chcę przyprowadzać moje małżeństwo i w nim je zanurzać. Przyjmij, Jezu, moje wyznanie wiary i choć wciąż jest ona mała, to proszę Cię, przyjmij moją modlitwę, przyjmij tę nowennę. Panie Jezu, małżeństwo nie jest wymysłem człowieka. Małżeństwo to Boża wizja najpiękniejszej relacji, jaką może przeżyć mężczyzna i kobieta. Miłość małżeńska to znak miłości, jaką Ty sam, Jezu, otaczasz Twój Kościół. Miłość małżeńska to relacja nierozerwalna. Relacja, której wagę i godność Ty, Jezu, podniosłeś do rangi sakramentu. Mając te objawione przez Ciebie prawdy przed oczyma, powinniśmy budować nasze małżeństwo. Nie zawsze się to udaje, nie zawsze Twoje słowo jest słuchane. I wtedy, gdy odchodzimy od Twego słowa, gdy chcemy swój świat zbudować według naszych wizji, bez porozumienia z Tobą, osłabiamy naszą miłość, wręcz ją niszczymy. Panie Jezu, patrzę na moje małżeństwo i widzę, że jest słabe, że gdzieś zgubiliśmy naszą miłość, bo gdzieś sami się pogubiliśmy. I teraz grzech może nas naprawdę opanować. Niebezpieczeństwo jest duże, dlatego do Ciebie, Jezu, wołam o pomoc i ratunek dla nas. Dlatego podejmuję tę nowennę i proszę, przyjmij moją modlitwę. Panie Jezu, w Twoich ranach jest nasze zdrowie, a my zachorowaliśmy. Nasze małżeństwo zachorowało na grzech, na brak miłości, na brak dobra, na egoizm. Bez Ciebie nie powstaniemy, bez Ciebie zanurzymy się w otchłani grzechu i beznadziei. Bez Ciebie zginiemy, bez Twojej mocy nie nastąpi uzdrowienie naszej małżeńskiej relacji, uzdrowienie naszej miłości, uzdrowienie naszej jedności. W Twoich ranach jest zdrowie naszego małżeństwa. Niech Twoja wielka, niepojęta miłość, która popchnęła Cię do złożenia ofiary na krzyżu, otoczy nas teraz. Niech obudzi śpiące serca. Zanurz nas w Twoich świętych ranach i obmyj nasze serca w Twojej świętej krwi, wylanej także dla naszego zbawienia.
Przyjdź do nas z łaską i mocą uzdrowienia. Otwórz nasze oczy, abyśmy obydwoje sercem i rozumem przyjęli tę prawdę, że małżeństwo to, które tworzymy, to wielka Twoja łaska. Ożyw nasze serca, abyśmy na nowo nauczyli się kochać. Wzbudź w nas obydwojgu tęsknotę za życiem czystym, bez grzechu. Błogosławiona Lauro, módl się za nami. Proszę, abyś podczas tej nowenny razem ze mną przyniosła przed oblicze miłosiernego Jezusa nasze małżeństwo. Módl się, proszę, abyśmy zrozumieli, że jedyna nadzieja na szczęście to doczesne i to wieczne jest w Panu naszym, Jezusie Chrystusie, i abyśmy umieli od nowa spojrzeć na siebie z miłością, tak jak Ty patrzyłaś na swoją matkę, tak jak Ty patrzyłaś na swoich bliźnich, za których się modliłaś, za których pościłaś, za których podejmowałaś ich obowiązki. Módl się razem ze mną także słowami koronki do Bożego Miłosierdzia, aby moje małżeństwo zostało ocalone. Panie Jezu, wraz z błogosławioną Laurą staję teraz przed Tobą. Wierzę, że patrzysz na nas z miłością i że uzdrowisz naszą miłość. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W kolejnym dniu nowenny o pojednanie małżeństwa w kryzysie udzielam Wam błogosławieństwa mocą Chrystusowego kapłaństwa. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.